Witam szanownych widzów po raz kolejny. I afera goni aferę. Dzisiaj <laughs> dostałem wezwanie na komendę miejską z artykułu 257 kodeksu karnego jako świadek. Jeżeli dobrze pamiętam, to przeczytałem to i to jest znieważenie innej osoby, także innej nacji i tak dalej, publicznie. Czyli prawdopodobnie podejrzewam, że albo to będzie wezwanie w sprawie pana Kononowicza za te ostatnie jego nagrania, lub też będzie to w sprawie pana Majora za mundur. Tego jeszcze nie wiem. Jak będę, to się dowiem. Zaczyna się to robić już kompletnie śmieszne, powiem wam szczerze, nie? Ale prawdopodobnie to będzie w sprawie chyba pana Kononowicza za ostatnie filmy i ostatnie nagrania i jego wypowiedzi. No cóż, robi się całkiem wesoło. Aczkolwiek pan Kononowicz prawdopodobnie nie chciał nikogo obrazić. Podejrzewam raczej, że po prostu zdenerwował się tymi ostatnimi pismami i tak dalej. No cóż, zobaczymy, co to będzie dalej. To jest taka świeża informacja. Prosto, prosto <laughs> z gorącego garnka wyjęta, jak to się mówi. I tyle mam do powiedzenia, no. Zobaczymy. Jak będę na komendzie, to będę wiedział, o co kaman, wtedy wam powiem. Sorry za okulary, ale słońce akurat świeci prosto w oczy, to nie da się patrzeć w kamerę. No śmieszy mnie to, śmieszy mnie to, jestem trochę zaskoczony, no. Albo naprawdę, albo aczkolwiek to jest w sprawie pana Majora munduru, który niby może bezcześcił czy coś, no trudno mi powiedzieć. Jeżeli się dowiem czegokolwiek, to na pewno nagram i na pewno wam powiem, na czym rzecz polega. Bo wiem, że pan Major był wzywany i pan Kononowicz też był wzywany. No i teraz ja jestem wezwany, tylko zastanawiam się, który z tych panów podał moje imię i nazwisko i adres. Znaczy, podejrzewam, że to pan Kononowicz podał moje imię i nazwisko. I podejrzewam, że jeżeli to jest ta sprawa, to podejrzewam, że to jest sprawa munduru. Bo tam w artykule 257 też jest bezczeszczenie innych narodowości. Aczkolwiek mundur był ZSSR, czyli nieaktualny. Tyle, co mam do powiedzenia. A jak minął dzień? Bardzo dobrze. Jak zawsze w pracy, jak zawsze na lajcie do domu. Piękna pogoda dzisiaj, słoneczko w Białymstoku. I zapraszam, piękne miasto. Dziękuję. Na razie, trzymajcie się.